Chyba będą brać, mówisz? <laughs> Ja chciałem wstęp nagrać. Tomcio 5 koszyków rzucił. Jednak Barbary jeszcze gryzą. To jest ten moment właśnie przy brzegu, kiedy ona daje popalić. Tomek jest na plecionce, przypon 0,18, haczyk 12. No ja ostatnio tym kolcem tak się przeciąłem, że tydzień mi się to goiło.
O, 50 z groszami.
Ponad 50. No.
52, 3.
Tomka haczyk z Drenana. Jak widzieliście, początek jest <laughs> bardzo dobry. Tomek już tam zaserwował poranną brzanę w drugim rzucie. Ja właśnie się rozkładam. Będę łowić mniej więcej, można powiedzieć, tej samej linii co Tomek. Tomek mówi, że drugiej wędki chyba nie rozkłada. Tydzień temu tutaj miał naprawdę dobry rezultat. Taki można powiedzieć dzień konia. Jak wiecie, teraz z rybą nie jest za łatwo, tak mi się przynajmniej wydaje. Ta ryba coraz bardziej się już tak kumuluje, grupuje. Wchodzi trochę do barkowisk, troszkę do tych portów już, ale no wczoraj mieliśmy we Wrocławiu 11 stopni, ale już w następnym tygodniu ma być temperatura na minusie, więc ta ryba, ta większa płoć, mi się wydaje, że już będzie można zacząć ją, można powiedzieć, łowić. Tak? My dzisiaj postawiliśmy na Odrę, Odra, która na szczęście płynie, mniej więcej 60-70 gram. Zauważyłem, że jak woda jest taka klarowna, czysta, przynajmniej tydzień temu mi się tak wydawało, to ta ryba niezbyt chętnie pobiera. Aczkolwiek koledzy wczoraj byli na Odrze we Wrocławiu i bardzo, bardzo dobrze połowili. Praktycznie co rzut mieli rybę. Więc no teraz przede wszystkim lokalizacja, tak mi się wydaje, to co wspomniałem.
My się dzisiaj tak bawimy typowo brzanowo. Też zauważyłem, że w tym miejscu, co siedzimy, tak naprawdę poza brzaną, Tomek nic innego tutaj praktycznie nie bierze, prawda? Kruszyn złowił leszcza. Czasami tam jakaś płotka się pojawiła, ale bardzo, bardzo rzadko, ale typowo już tak jak walnie, to wygina kija. Ja w tym miejscu miałem jedną brzanę, w ostatnim praktycznie rzucie, 6 godzin przesiedziałem. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Tomek już tutaj moczy, można powiedzieć właśnie kija. Ja zaczynam. Jeżeli chodzi o pogodę i warunki atmosferyczne, dzisiaj na pewno na niekorzyść jest to, że bardzo mocno ciśnienie poleciało w dół, a było przez kilka dni stabilne, aczkolwiek wczoraj, wczoraj była sobota? Sobota. Wczoraj była sobota i bardzo mocno wiało we Wrocławiu, była taka pogoda deszczowa. Dzisiaj spokojnie, nie wieje, cieplutko. Myślę, że to jest jeden z takich ostatnich dni, gdy możemy się jeszcze, można powiedzieć, rozkoszować tą taką fajną jesienią, bo zaraz zaczną się przymrozki. Ja więcej nie gadam, oglądajcie ten odcinek, zostańcie z nami i mamy nadzieję, że z rybami. Do zobaczenia. Ja dzisiaj standardowo kastery, pinki, kawka i koszyk 60 gram. Nic tutaj nie ma spektakularnego. Cały czas łowię na żyłce 0,28, dzisiaj przypon 0,22, haczyk z Mikado, dosyć gruby, kuty. No i zobaczymy. No, może tak być, że wiesz, zaczęło się od ryby i na tym się skończy. To było branie? Nie ma.
Nie wiem, czy to było sezonowe.
To tak zawsze masz taką zagwozdkę, wiesz, przy tych rybach, czy się wycienić, czy nie, bo z jednej strony, wiesz, wycienisz się, założysz to 0,16, 0,18, będziesz mieć przykładowo te brania w porządku, ale nagle weźmie ci koń 80 plus i no i nie masz szansy, tak? Pytanie, na co się nastawiasz, tak? Czy wolisz jedną 80 plus, czy wolisz 10 60, nie? Proszę? Oh yeah! <laughs> To jest to. Wiesz co, tylko tu na wprost, jak przeciągnę ją, to nie pójdzie mi w kamienie? No.
A wtedy jak był Tomek tutaj, to gdzie tam by był? Nie, tutaj tak nie ma za dużo. Śmiało ciągnąć.
Nie, jeszcze nie. A.
Tylko taka fala, jakby coś płynęło.
No, może jakiś bóbr gdzieś płynie. Czekaj, bo ja tutaj mam daleko podbierak. Ja wezmę. A tylko to chyba nie jest brzana. Kleń chyba. Ty kleniozaur i to jaki piękny. <laughs>
Coś innego jest.
Jednak ktoś innego tu pływa, ty jaki ciężki.
46, nie, przesadziłem, 45. Zobacz, Tomcio, jaki jest gruby.
No, piękny.
Taka rybka. To jednak pływa tutaj coś innego. Się zastanawiamy z Tomkiem, bo strasznie Odra faluje. Nie widać w ogóle nic, żeby coś płynęło. Zobaczcie, jaka jest fala. Jeżeli ktoś wpadnie na jakiś pomysł, z czego to może się brać, to proszę napisać. A ja zmieniłem wędkę na Castmastera, bo w następnym rzucie gdzieś przetarłem żyłkę i mi wszystko poleciało, więc od razu wyciągnąłem drugą wędkę, tam sobie zaraz zwiążę. Tomek drugiego kija sobie odpalił, ale na tego pierwszego wyciąga kolejną brzanę, czy kolejną drugą, dwóch brań nie wciął, podejrzewamy, że to były klenie. Łowimy godzinę czasu.
Żeby nie wyciekła. Latkę od razu.
U, to jest właśnie to, nie? Przy brzegu. Najlepsze.
Około 60 może być.
No, ładniutka.
Tłusta taka.
Ładniutka, tłuściutka. Jaki ty masz, Tomek, rekord brzanę mierzyłeś?
68.
68.
Ponad 60 będzie.
Ta tłuściutka. Piękna. Tłuścioch. Brawo, Tomek. Śliczna. Zrobić ci zdjęcie?
Możesz cyknąć. 60.
60, no.
No.
Śliczna, brawo. 20 sekund był zestaw w wodzie, nawet nie. I tylko się zdążyłem odklipować, od razu dogięło. Pod mordę jej rzuciłem. Powiem ci, że ręka już mnie boli.
<laughs> Mówi, że będzie taka duża?
Nie, no chyba nie, ale... O, ładna. To taka jak twoja chyba mniej więcej.
No, też grubiutka. No, Marcin zadowolony.
A kto by nie był, nie? Tak wpięta. Moi drodzy, zobaczcie, jaka to jest wara potężna. To jest też ponad 30-60 cm. Jest niesamowicie gruba i silna. Patrzcie, jaki grubas. Tak się pręży, że nie mogę jej utrzymać w rękach. Ok, wypuszczamy.
Możesz skomentować.
Poszło bardzo mocno z hamulca w dół rzeki. Mówię do Tomka, może będzie 70 plus. Albo miała tyle siły na początku. Ile? 15 minut później akurat montowałem ten drugi zestaw. No tu mi się już zatrzymała, ewidentnie. A lepiej spokojnie niż na siłę. Tomek przeze mnie nie rzucił drugiego zestawu.
<laughs> Ani jednego nie mam rzuconego teraz.
Ani jednego. Ale trzeba się wspierać, trzeba sobie pomagać, prawda?
Jest dobrze.
Akurat mówię do Tomka, że się donęcę. Zaraz. Tomek się właśnie donęcił. I zaraz będzie robić sobie pierwszy rzut.
Jest ładna. Największa dzisiaj będzie.
Tak? O no, jest chyba 70 plus. A może nie ma. Zobaczymy. Tajka złota, nie? Taka.
Mhm. Inny kolor ma. Nie, 70 chyba nie będzie miał. Chociaż ładna.
Nie, chyba nie.
Taka koło 65.
O, patrz, jak wyskoczyła.
Wyszła z podbieraka. Nie chcę.
Oj. Uff.
6, tak?
Tak, 66, 67 prawie centymetrów. Taka ryba. No moi drodzy, jest dobrze. Mamy czwartą rybę w przeciągu łowię godzinę 45. Czwarta ryba, 3 brzany, 1 kleń. Teraz jest właśnie trzecia brzana. Ta najmniejsza dzisiaj, ale również fajna, satysfakcjonująca rybka. Piękne pociągnięcie kija. Jak widać, brzany jeszcze nie śpią.
Mieliśmy tak z 30 minut przestoju, nawet lepiej. No i udało się. Kolejna ryba. Zobaczcie. Muszę na maksa odsunąć rękę. Nie jestem w stanie utrzymać tej ryby, bo jest taka gruba. Zobaczcie, jak ona jest gruba. Jaką ja mam rękę. Okej, wypuszczamy, nie męczymy. Tak, po 60 cm, no. Fajnie poszło z hamulca. Wszystkie dzisiejsze ryby poszły bardzo pięknie, bez jakiegoś natleniania. I ta tak samo zrobiła. Jak widać, rybka jeszcze chce zjeść. Ja robię tak, że biorę nawet kastera. Zgniatam takie flaki, robię. Wrzucam to normalnie do kotła. I zapycham cały koszyk robactwem. I tak sobie donęcam trzema. Z pół godziny połowie, nic się nie wydarzy. Znowu trzema. I tak w kółko. Ja sobie kurtkę założę, bo coś się zimno zrobiło. Słoneczko, nie ma słoneczka, jest pochmurne niebo, mamy taki wiaterek przeszywający. No jest brzanka kolejna. Mieliśmy z godzinę przestoju, warunki się bardzo zmieniły, zrobiło się bardzo, bardzo zimno. No wręcz jakaś taka zima się zrobiła, chmury zaszły. Godzina przestoju, podwójne donęcanie nie pomogło.
O, ładna.
Znaczy w sumie to może i w końcu pomogło. I mam dzisiaj szóstą rybę.
No, może być największa.
Mówisz?
Ładna będzie.
To jest ten moment, kiedy chcesz wyjść z kamieni i nie możesz, nie?
Kawał ryby.
To jest ryba, nie? Z 65 może mieć. Dobra. Najbardziej cieszę się z tego, że wszystkie ryby dzisiaj wyholowałem na 6 sztuk. 6 holi zakończonych sukcesem. Przypon 0,22. Jestem na żyłeczce. Okręciła mi się lekko. O, teraz pójdzie. Piękna Barbara. Przyjechał Grzesiu nas odwiedzić, akurat wzięła brzana.
Mogę sobie poholować.
Może sobie poholować, dałem mu, niech ma chłopak. Flagman Castmaster, fajnie się gnie. To jest taki, wiesz, bardziej mi się wydaje miękki kij, nie?
Ale fajnie to czuć.
Dolnik tu jest gruby, ale pod względem holu to tak mięciutko idzie.
To nie jest jakaś ciężka wędka.
Nie, nie ma dramatu.
Z flagmanami nigdy nie łowiłem. Aha, nie.
Ona lubi, wiesz, przy samym brzegu już odjechać, no.
Odjechać.
Tak fajnie muruje wtedy. O, właśnie o tym mówiłem.
Mhm.
<laughs> Fajnie, nie?
<laughs> Kurde, jak na komercji.
Jak na komercji, rzeczna komercja. No to też taka 60. Tej lakier zszedł z haczyka, ale to nic nie przeszkadza. Zobaczcie, jak jest leciutko zapięta za końcówkę wary.
Delikatnie. Za samo tutaj.
No.
Samo mięsko takie.
Łowimy niecałe 5 godzin. Ja sobie teraz donęcę takimi wałeczkami. Nie nęciłem dzisiaj takimi wałkami, głównie robiłem sypką zanętę cały czas. Super dzień. Jest godzina 12:45, o 15, po 15 robi się ciemno, więc jeszcze chwila nam została. Jaka łopata! Ja pierdolę. Przecież to jest 3 kilo. To jest 3 kilo leszcza. To ty żeś zrobił.
To jest fajny leszcz.
Weź tą wędkę jak ten, może?
Mhm. No nie wiem, czy to nie jest 6 dych. Może być 6 dyszek.
Dawaj na klatę go.
Też taka ryba cieszy, co? Wow, ale locha.
Nie, 60.
O, takie 60.
Będziesz cały w śluzie.
Wiem. Nie po szyi, kurde.
Ja tu Tomkowi robiłem zdjęcie z tym pięknym 60-centymetrowym leszczem. Patrzę, a mi kija wciąga do wody. Co za ryba. Została nam godzina do końca wędkowania, bo się tak umówiliśmy z Tomkiem, że wędkujemy do 15. Wynik myślę, że zadowalający, byśmy brali ten wynik na pewno w ciemno przed łowieniem. Razem złowiliśmy 10 brzan. O, na pusto. Razem złowiliśmy 10 brzan, jeden kleń, jeden piękny leszcz, płoć, płotka, w sumie taka no dosyć mała. Tomkowi dwa razy szczupak obciął zestaw. Właśnie były takie bardzo mocne, było takie bardzo mocne branie. No i ucięło gdzieś tam przypon na którymś odcinku, można powiedzieć. I ja jestem zadowolony z tego, że na 8 złowionych dzisiaj ryb wszystkie wyholowałem, żadna mi nie zeszła. Więc tutaj 100% dzisiaj skuteczność. Jedyne, co możemy tutaj mieć, może nie do siebie za złe, tylko co jest do jakiegoś rozważenia, ale już zauważyłem, że tak często jest na brzanach, że te brania są nieregularne. Jedna, dwie brzany przestój, nagle jedna ryba 40 minut przestój, donęcasz, jest ryba, donęcasz, nie ma ryby. I to takie granie, można powiedzieć, trochę w ciuciu babkę. No i chyba tak naprawdę tyle możemy dzisiaj wywnioskować. Dużo dawałem dzisiaj pinki, dużo kastera do koszyka. Zużyłem, nie wiem ile, z 2 litry mieszanki, z 2 litry pinki, 2 litry robaka z zanęty mieszanki też chyba z 3, może 4 litry.
I tyle. Warunki atmosferyczne, które zmieniły się, tak naprawdę było tak, że praktycznie w ogóle nie wiało i było ciepło, robiło się przyjemnie i ten ranek był zdecydowanie lepszy, to nawet nie ma co mówić. A potem jak te warunki się zmieniły, zaczęło wiać, jakieś takie dziwne podmuchy, jakieś, no te niebo się też zmieniło, jakoś zrobiło się tak trochę nieprzyjemnie, to siadło. A potem jak się znowu uspokoiło, na chwilę wróciło i teraz można powiedzieć, no to są takie strzały raz na 30-40 minut i tak wygląda nasze łowienie. Więc dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, skomentujcie, czy Wam się podobało. Cieszymy się, że rzeka znowu nas po raz kolejny obdarowała, że jeszcze te barbary biorą. No i takie piękne, tłuste barbary. Do zobaczenia. Na razie.
70 zabrakło.
70. No największa 67, tak? Czy 66 miała? Ale te brzuchy jakie fajne, tłuste. No i walka tutaj, to nawet nie ma co mówić. Jak sobie pomyślę, że 2 lata temu mógłbym nałowić tyle i takich ryb na jednej zasiadce, powiedziałbym, że to niemożliwe. Jak sobie pomyślę, że w tym roku złowię kilkadziesiąt brzan, jestem szczęśliwy. Pamiętajcie, marzenia się spełniają, a wyniki? Setki godzin spędzone nad wodą owocują. Wyciągajmy wnioski, uczmy się od innych i cieszmy się z wędkarstwa. A czy nałowimy dużo, czy zejdziemy na tak zwane zero życie. Natura rządzi się i tak swoimi prawami, a od nas zależy, czy się do niej dostosujemy, czy też nie. Jakie plany na przyszłość? Ciągnie mnie na płocie, ciągnie mnie na kolejne brzany, ciągnie mnie na wielkie leszcze, ale i tak najbardziej kocham spontaniczne wędkarstwo. Pozdrawiam i do zobaczenia. Bardzo dziękuję Tomkowi za wspaniałe towarzystwo, super dzień i mega foty. Trzymajcie się, na razie.